Przedsiębiorstwo ARKOP jest polską firmą z ponad dwudziestoletnim doświadczeniem.
Specjalizujemy się w produkcji związków chemicznych, organicznych i nieorganicznych, które są używane w rolnictwie jako nawozy oraz dodatki paszowe.
ARKOP jest jedynym polskim producentem aminokwasowych chelatów paszowych na bazie hydrolizatu białka soi i glicyny. ARKOP jest również jedynym producentem w Polsce siarczanu magnezu jednowodnego o podwyższonej zawartości składników. Posiadamy również gamę płynnych i krystalicznych chelatów, a także nawozy azotowo-magnezowe o wysokiej zawartości mikroelementów. W ofercie znajdują się również nawozy borowe oraz aminokwasowy nawóz wapniowy bez chlorków i azotanów Actical. Nowością na rynku jest zawiesinowy nawóz siarkowy Siarkomag. Zapraszamy do współpracy.